Stachyra w kasku czerwonym, Remigiusz Wronkowski w białym, Robert Przygódzki w kasku niebieskim. Zobaczymy, jak ułoży się kolejność w tym drugim biegu. Czy gospodarze powiększą przewagę nad Aniołami z Torunia. Janusz Stachyra, bardzo dobry start do tego drugiego wyścigu. Na drugiej pozycji Mirosław Kowalik, a Robert Przygódzki po szerokim łuku atakuje znakomicie. Tam Stachyra starał się nieco przyblokować Kowalika, by umożliwić wyjście na drugą pozycję Robertowi Przygódzkiemu. Na razie i tak jednak lepiej w tym biegu zawodnicy z Częstochowy. Janusz Stachyra wciąż na pierwszej pozycji. Mirosław Kowalik walczący o pierwszą lokatę, ale musi odpierać ataki Roberta Przygódzkiego. Daleko z tyłu Remigiusz Wronkowski, który w ostatniej chwili zastąpił Tomasza Świątkiewicza. Stachyra ciągle na pierwszej pozycji. Kowalik jest drugi. Przygódzki zajmuje trzecie miejsce i nie liczący się w walce Remigiusz Wronkowski. Stachyra teraz nieco oddalił się od Kowalika. Za plecami torunianina Robert Przygódzki, czający się, czyhający na jakiś błąd Mirosława Kowalika. Marzyłoby się częstochowianom zwycięstwo 5-1 w tym biegu, ale jeszcze pół okrążenia do mety. Stachyra niezagrożony teraz atak Przygódzkiego. Mirosław Kowalik jednak utrzymuje drugą lokatę, ale i tak radość miejscowych kibiców, bowiem gospodarze triumfują w drugim biegu 4-2, a w całym meczu prowadzą już 8-4. Bardzo dobry początek tego trudnego spotkania.
Radość Janusza Stachyry.